Witajcie! Jakiś czas temu zagrałem dwa razy killerem na dość znaną streamerkę w polskim community DBD, Fiolkę. Dla nieznających Fiolki jest bardzo miłą i sympatyczną osobą, u której panuje na streamach naprawdę fajna atmosfera. Dlatego bardzo zachęcam do wpadnięcia na jej Twitcha i zostawienia followa. Możecie również wejść na kanał YouTube Fiolki. Linki jak zawsze w opisie. Niestety jest tylko moja perspektywa, bo Fiolka była wtedy offline, ale mam nadzieję, że film się spodoba. W sumie to tyle. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobra, mamy salon. O Jezu, te totemy w takich miejscach. Może jakoś sobie poradzimy. O. Nie mów, że weszłaś tu. <laughs> Okej. Siema. Jest. Dobra, wiś. Ale nie mogę uwierzyć, że już drugi raz na nią gram. Kiedyś jak dałem jej followa na Twitchu, to potem chyba... Kurde. To chyba tydzień od momentu, jak ją zafollowowałem. Tak leży. Tydzień po tym, jak ją zafollowowałem, to na nią zagrałem Ghostface'em. Szkoda, że wtedy tego nie nagrałem. A, ktoś tam już jest na totemie. To już padnie mi Undying. Gdzie ty jesteś? Okej. Mamy staka. Dzień dobry. Paletka? Ale musiałem przywalić tą piłą, nie? Niezły hitbox. Nie powiem. Widziałem, że ktoś tu był. Hit? Myślałem, że jeszcze paletę mi zrzuci. O, łatwo. No i myślałem, że zrzucisz mi tą paletę. Ten to jakiś dzban chyba jest. Trzeci stak do debiura. Latara. Nice try. Nie wiem, czy jakby przytankowali mi jednego hita, to by się nie wywiglowała. Pójdziemy pod hak.
Tam chyba fiolka biegnie, nie? Ty mi do szafki wszedłaś. Dobra, teraz wiedzę, że mam dewiura. Mam nadzieję, że nie widzi tu tego totemu. Jakimś cudem. Znowu mi tam tego gena kręcą. Czemu mi stargetowało na drzwi? Hello? Leż. Mhm. Oczywiście. Dostała hita i tak nie padła. Mi tu kręcą gena. Chyba... No to ma balansa. Dałoby się Feng zabić. Teraz hop. Ale to ma kolejną. Nawet dwie palety. Oj, wątpię, że to wejdzie. Nie będą mi tego kręcić gena. No już zrobili. Hop. Tam jeden. I ruina padła. Dobra, leżysz. Dead Hard. Co? No tak, auto Dead Hard. Teraz leżysz. Oj, będzie ciężko cokolwiek zrobić. A na pierwszy raz jeszcze wisi. Super. O, już mi wykręcili wszystkie geny. Musiałbym Feng zabić. O, jest Feng. Dobra, Feng leży raczej. Co? Dobra. Już wystraszyłem, że jej nie trafię. Jakoś ich zmuszę, żeby otworzyli mi tą bramę. Dobra, nice. Wiem, co wy robicie. I ty leżysz. Ty na hak. Bo powinienem z tego meczu mieć 2 kile. Mógłbym w sumie tą Niefę skampić. Spróbujemy jeszcze coś wyciągnąć z tego. Dziwne, że nie wyszli, bo mogliby pomyśleć, że mam Bloodwardena. Tam nie ma nikogo chyba. Spróbuję tak stanąć, może ktoś przyjdzie. Nie. Chciałbym odejść, żeby spróbowali ściągnąć. Nie ma tu nikogo. To jest nie ja.
Dobra. Hop, raz, dwa. Dobra, to jest M1. Będziesz ściągać? Okej. Sięgnij, sięgnij. Kurde. Dobra, z młotka muszę uderzyć. Okej. Gdzie jest fiolka? Okej. Leta. Bait. Raz. Dwa. Leżysz. Dead hard, serio? Dobra. Uff. Może mi się uda zrobić te 4 kile. A, dobra. Już nie zrobię więcej nic. Wezmę 3 kile. Nice. I came, Ghostface, pozdrawia. O, jeszcze Norman. Sadgę, że akurat ta mapa. To to. Elodie. Rzuć paletę. Undying poszedł. Ja widziałem. Mik. O, okej. Okej. Dobra. Nie wiem, co to było. Będzie W? Będzie trzymanie W. Nie no, ta lupa jest za długa. Okej, dzięki Feng za free hita. Czy ty masz overcome? Masz overcome chyba. Chociaż chyba byś miała większy dystans. Paleta. Tu mam free gena w teorii, którego mógłbym pilnować. No i dupa. Raz, dwa. Tu mam free gena innego. Tu masz hita. Tam mi przylezie. Zjeżdżaj mi z tego totemu. O, prawie.
Dead Hard? Nie. No. Już po totemie. Tu masz pierwszego hita. Musisz oddać tą paletę. Masz Leafa? Serio? Dobra, muszę ją zostawić. Ty nie masz Dead Harda. Ale dobra. Nie mogę sobie tak pozwolić, żeby po prostu podeszli. Muszę kogoś już zabić. Kate by było mi na rękę zabić. Zła paleta. Bez Dead Harda. Ja jeszcze żyję? Jeszcze bunt o tym. Ktoś mi w ogóle umiera? Bo Fęk muszę powstrzymać. Przed leczeniem. Została? Została. Wiedziałem, że pójdziesz do tego gena. Halo, podnoś. Na 100% ma dętkę. Dobra, hop. Wiem, że tu jesteś. Wink. Ledwo to sięgło. Fiolka nie żyje. Teraz muszę tą Kate jakoś zabić. Gracze. Raz. Masz spańchilla, bo inaczej byś tak szybko nie skoczyła. I ty masz klucz.
Mamy tu paletę. Uff, ledwo coś sięgło. Tam Kate widziałem. Ale nie chcę ryzykować Unbreakable. Tym bardziej, że przy szaku będzie patch chyba. Z której strony idzie Kate? Oj, matko święta. Żeby się udało z nią znaleźć. Dobra. GG. Mi się poszczęściło z nią. Dobra. Nice. Jeśli obejrzałeś, obejrzałaś do końca, to wielkie dzięki. Jeszcze raz zapraszam do Fiolki na Twitcha i YouTube. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Yo!
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook.